Chciałem powiedzieć, że jest dość duży problem, jeśli chodzi o gwarancje bankowe i ubezpieczenia. Są to bardzo drogie instrumenty. Kraje trzecie, jak pan określił, mają siódmą, dziesiątą skalę niebezpieczeństwa. Dlatego na przykład KUKE może to ubezpieczyć, ale oprocentowanie samego ubezpieczenia wynosi od 10 do 17%. Jeżeli do tego dodamy kredyt, który też ma około 9-10%, więc już same koszty finansowania projektu eksportowego przekraczają 20%. Więc jest to naprawdę bardzo drogie w tym momencie, bardzo drogie instrumenty.
Na ile te instrumenty, które pozostają w gestii ministra środowiska, PARP-u, innych organizacji i podmiotów, które służą z założenia polskiemu przedsiębiorcy, odpowiadają i realiom rynku, i oczekiwaniom państwa jako przedsiębiorców?
Takie podmioty jak PARP, Polska Agencja Rozwoju Przemysłu, SA, to co podnosiłem na konferencji. Myślę, że troszeczkę jest rozbieżność w konstruowaniu wymagań dotyczących korzystania z tych programów. Nie? Jeżeli Polska Agencja Rozwoju Przemysłu SA posiada duże środki na wsparcie polskiej przedsiębiorczości, ale na końcu całych zasad jest zdanie, że dotyczy tylko przedsiębiorców, które nie są w trudnej sytuacji, więc pytam, dlaczego zdrową głowę mamy leczyć, a chorego nie? Więc uważam, że tu są pewne rozbieżności. To samo jeśli chodzi o innowacyjność. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości bardzo często używa słowa innowacyjne. Innowacyjne zgodnie z skrótową definicją to takie, które nie jest starsze niż 3 lata i nie jest bardziej powszechne niż 10% na świecie. Więc jeżeli kilkadziesiąt lat temu poleciały rakiety w kosmos, więc co dzisiaj jest innowacyjne, jeśli chodzi o przedsiębiorczość? Polska przedsiębiorczość jest uwsteczniona w znacznym stopniu, dlatego zainstalowanie robota spawalniczego, zainstalowanie watercut, nóż wodny, czy lasery, plazmy i tak dalej. Dla polskiego przedsiębiorcy są to bardzo nowoczesne technologie, bardzo nowoczesne. Natomiast w tych kategoriach innowacyjności naprawdę traktowane są już jako normalne narzędzia. Jeżeli do tego dołożymy, że są wsparcia na ośrodki badawczo-rozwojowe. I ośrodek badawczo-rozwojowy, który został wsparty kwotą na przykład 5 milionów złotych. Pozornie 5 milionów złotych są to duże pieniądze, ale co możemy realnie zbadać za te pieniądze? Co możemy nowego wynaleźć za te pieniądze? Są to zbyt małe pieniądze. Ośrodek badawczo-rozwojowy to taki, który jest dofinansowany kwotą 100 milionów, 150 milionów. Są to ośrodki, które możemy wyposażyć, które mogą być twórczo, bardzo twórcze, jeśli chodzi o innowacyjność. I tak bym to widział. Nie twórzmy drobniutkich, maleńkich ośrodków badawczo-rozwojowych, stwórzmy przy dużych uczelniach Bardzo, bardzo prężne ośrodki badawczo-rozwojowe, które będą angażowały kadrę naukową i będą osiągi z tych ośrodków badawczo-rozwojowych będą na przykład bezpłatnie dedykowane dla polskiego przedsiębiorstwa. I to myślę, że to jest ten kierunek. Dzisiaj świat wymaga dużych pieniędzy. To właśnie przede wszystkim duże przedsiębiorstwa są bardzo koniunkturogenne dla małych i średnich przedsiębiorstw. Jeżeli weźmiemy fabrykę samochodów, która produkuje 100 tysięcy samochodów, zatrudnia 3 tysiące ludzi, to wokół tej fabryki powstają setki małych, średnich przedsiębiorstw, które służą na rzecz tego dużego. I to jest właśnie ta cała koniunktura tego dużego przedsiębiorstwa. Małe i średnie przedsiębiorstwa są bardzo dobre, są sprawne, są bardzo elastyczne, dobrze, dobrze pracują, natomiast muszą mieć tego dużego, na rzecz którego pracują i to tworzy całą koniunkturę.